Oglądamy sobie nowy film Konopskiego, zobaczmy, co tam się stało. Akurat naprawdę to jest jakiś przypadek totalny, ale STUU poważnie oskarżony. Ostatnio wstawiłem, dzisiaj dosłownie wstawił się film ze STUU, jego smutna historia. I co tu się znowu odwaliło z tym chłopem? Jakby dajcie mu już kurwa spokój, naprawdę, co to zaraz będzie coś, co chwilę się coś robiło? No chyba, że rzeczywiście coś się tam stało strasznego, nie? T O, żeby nagrał reakcję na Konopskim filmie. Takie, Kwiatek, spoko, spoko, ja tam widziałem na Discordzie akurat, z Discorda biorę. Wiem, że niektórym Discord nie działa, nie mam pojęcia dlaczego, naprawdę, nie mam zielonego pojęcia. Są, albo coś macie nie tak, nie? Bo jak ja klikam, po prostu to działa. Albo wchodziliście na multikontach na mojego Discorda, co jest zabronione z racji tego, że tam będą konkursy, w których będziecie mogli wygrywać kasę normalną, tak? Więc i to zaraz, za niedługo będzie można wygrać pięćset złotych, więc jeżeli ktoś ma multikonta, to później ma większe szanse na to, że go się wylosuje, dlatego multikonta są zabanowane od razu, dlatego ludziska możecie mieć problem. Jeśli wchodzicie na multikontach, to proszę do mnie napisać, jaki nick i, i że nie będziecie brać udziału po prostu w, w tych, w konkursach, nie? Wiara, ty chyba byłaś na multikoncie? Tak, Wiara ma dwa multikonta, jedno ze swoją awatarem, a drugi było bez awatara, dlatego dostałaś bana, Wiara, nie? Ale cię odblokowałem. Tylko nie możesz się zgłaszać podwójnie na po prostu na rozdawajkę w późniejszym etapie bonusową, nie? Bo to jest po prostu oszustwo zwykłe. Dobra, lecimy, Oczeka- o- oglądamy, co tam się stało ze STUU, bo kurwa mogliby już dać temu chłopowi. Przecież on zniknął na dwa lata, to, to znowu się...
Słowach Wardęgi wokół Stuu.
A czekajcie, bo tu się...
W ostatnich słowach Wardęgi wokół TikToka,
Ale mi się wydaje, że ona nie chciała źle. W ogóle Julia Żugaj ma dramę z Wardęgą, a nie mam pojęcia. Chciałem Ksawery. Yy, powiem wam tak. Yy, mi się wydaje, że ona nie chciała źle, tylko one, te dzieci powinny wysyłać jej na e-mail te wszystkie zgłoszenia, żeby uniknęły tego hejtu. A teraz kurwa wszyscy się z nich śmieją. To jest dla mnie podłe. Z dzieci się nie powinno śmiać. Po prostu nie powinno się śmiać, bo jak się śmiejesz z dziecka, to ryjesz mu psychę. Taki hejt, kurwa, raptownie jak wylewa na ciebie, yy, dajmy na to dziesiątki tysięcy osób raptownie w komentarzach, to dziecko może tego nie wytrzymać. Kiedy live'y się rozpoczął? Niedawno, właśnie teraz. Dobra.
jak śpiewa się kolendę, i zwycięzcy tego konkursu będą mieli możliwość uczestnictwa partii chóralnych do piosenek, które pojawią się na świątecznej płycie Julii Żugaj.
No fajna nagrajna.
Jednak konkurs nie poszedł chyba w planowaną stronę, ponieważ jak wiadomo fanbase Żugajek ma szacunkowo z dziesięć lat, no i nie posiadają zajebistych umiejętności wokalnych, przez co na te dzieciaki spadła lawina negatywnych komentarzy i szydery.
No fajna, fajna nagroda, no.
Konkurs został mocno zmemowany przez użytkowników TikToka i powstały nawet przeróbki na Nie zaśmiej się challenge. No i finalnie skończyło się na tym, że w konkursie nie brały udziału żugajki, tylko ludzie, którzy mieli z tego wszystkiego bekę, no i raczej robili to ironicznie.
No widziałem to.
Do trendu dołączyli również polscy influencerzy, czyli na przykład Nitrozyniak.
Boż.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a
<laughs> Ja pierdolę. No ale z niego to się mogę śmiać. No dorosły facio wie co robi.
pokój Na ziemi.
Mi.
Czy Goats na czele z największym fanem Julii Żugaj, czyli Sylwestrem Wardęgą.
A, widziałem to, ty! Widziałem to! Widziałem to. Słabo im to wyszło, jak moim zdaniem. Słabo im to wyszło i tyle.
Jeżeli do Betlejem pasterze grają skocznie dzieciąteczku na lirze.
Na lirze!
Spowodowało to, że konkurs jeszcze bardziej wyszedł spoza kontroli, więc Julia Żugaj opublikowała oficjalne oświadczenie.
<laughs>
Napisała tam, że nie chce odcinać dzieci od możliwości wygrania, ale nie chce też ich narażać na ryzyko okrutnych komentarzy.
No.
Zarzuca też polskim
Jezu, na, na, na e-mail niech wysyłają te zgłoszenia i wtedy dasz dzieciakom wygrywać, bo i tak doskonale ona powinna sobie zdawać sprawę, że dzieci ją głównie oglądają.
influencerom, że ich szydercze zgłoszenia jeszcze bardziej nakręcają spiralę hejtu i branża takie zachowania powinna potępiać. I akurat tej części oświadczenia troszeczkę nie kumam, bo na przykład sama skomentowała filmik Nitra i to w dosyć normalny sposób. Z jednej strony w oświadczeniu pisze, że jej to przeszkadza, a z drugiej strony w neutralny sposób komentuje te filmy. Też
No bo to jest tak, wiesz, no zobaczyła popularnego gościa, bo Nitro jest popularny wśród ludzi i ludzie go lubią oglądać, to jest dla nich rozrywka, jak on się tam drze i w ogóle tam obraża innych, tak? No i kurwa, i ona wie, że jak zadrze, to może mieć niezły hejt na pysk. No to oficjalnie mówi jedno, a prywatnie mówi drugie. No to nic nowego, kurwa, sami oszuści.
Też ten tekst, że byli przekonani, że tak się nie stanie, że oni w ogóle się tego nie spodziewali. Tak trochę naiwnie to brzmi, no bo raczej Julia i zespół Spotlightu jest świadom, kto przechodzi na meet and greety oraz całej demografii Żugajek, że każdy
Też takie dziesięciolatki nie powinny mieć TikToka? No nie powinny, ale mają, no i nic na to nie poradzisz. No rodzice nie, raczej nie kontrolują w stu procentach swoich dzieci, nie? Może im to psychę zryć. Niektóre TikToki ma-, są śmieszne, są zabawne, ale no rzeczywiście TikTok to moim zdaniem powinien być tak trzynaście plus, bo to już taki, no, ale nie mniej po prostu. Te dzieci niech się jeszcze, że tak powiem, no ale to jest ciężko, nie? Czasami przecież teraz rodzice bardzo często dają po prostu dzieciom telefon, dają jakiegoś TikToka, jakiegoś YouTube'a, masz kurwa, oglądaj, bo chcą mieć spokój. No i to, i to, i to jest duży też problem, nie? Ja osobiście nie lubię tego typu influencerków jak Julia Żugaj. Ja nie znam Julii Żugaj, ja nie wiem, czym ona się tam zajmuje. Miałem komentarz, że to bardzo przyjemna osóbka i wydaje się przyjemna. Konkurs jest fajny, tylko że kurwa, no ludzie, ona powinna to zrobić na e-mail, ale mi się wydaje też z drugiej strony, jak sobie tak pomyślimy, nie? To ona w-, zrobiła ten konkurs na takiej zasadzie, żeby było na TikToku, żeby się rozniósł o niej. Większa, to było to, żeby ona po prostu zasięgi większe zdobyła, nie? Jak dużo ludzi by ją z-, zrobiło o niej, e, TikToka, to mam wrażenie, że jej kanał poszedłby do góry i o to jej chodziło. No i tyle.
z tych dzieci może to nagrać i wrzucić publicznie i tak samo każdy to może skomentować czy zmemować, mimo że to są dzieci. No i najlepszym rozwiązaniem, żeby nikt się z tych żugajek nie śmiał, to byłoby chyba zrobienie zgłoszeń na maila. Zwykle tak to jest rozwiązywane przy tego typu konkursach.
Żugajek, to fanki Żugajek tak się nazywają teraz?
Ale też wtedy nie zebrałoby to takiego rozgłosu. Według mnie bardziej z dystansem się
No, no o to chodzi, trzydzieści parę milionów, tak? To o to chodzi. Ona chciała mieć rozgłos, dostała ten rozgłos. To było specjalnie zrobione na TikToku, żeby mieć rozgłos, więc mogła przynajmniej poinformować, że zrobię to tu, żeby mieć większe zasięgi na przykład i już by mi, milej by mi było tego, a ona nie powiedziała czegoś takiego, więc zjebała po części, no zjebała, a poza tym ona ma ludzi od tego, którzy jej tam doradzają, nie?
Masakra jakaś.
powinno do tego podejść, a nie z takim poważnym, P R-owym oświadczeniem.
No.
Wiesz, Julia, może te zgłoszenia influencerów wcale się nie śmieją z tych zgłoszeń dzieci,
Pewnie ktoś jej pisał. To jest Julia Żugaj? A nie, to nie była Julia, to była chyba Fagata, nie? Dzisiaj YouTube yy, to tłumiony jakimiś frizami. Mamy X, Żugaj i tak dalej, a tęsknię za starym YouTube'em. Mi się podoba ten YouTube, który jest teraz, bo każdy robi to, co się podoba i po prostu jeżeli ktoś kogoś ogląda, to ja uważam, że to jest po prostu popularne i jest fajne i niech sobie ludzie to oglądają. Jak mi coś się nie podoba, to tego nie oglądam. Ja oglądam tylko rzeczy, które mi się podobają. Nie wiem, czy to jest takie trudne do zrozumienia. Ja nie mam zamiaru nikomu zabraniać na przykład tworzenia jakiegoś kontentu, robienia jakiejś reakcji albo coś w tym stylu, tak? Albo ten, ale ja lubię po prostu, lubię sobie pooglądać czasami jakieś pierdoły, czasami jakieś odmóżdżacze. Takie rzeczy są potrzebne moim zdaniem.
tylko poważnie chcą być w twoim chórku na płycie. Też bym chciał tam być i może się zgłoszę. Z afery TikTokowo-żugajkowej przejdziemy do ogromnej kary, jaką TikTok musi zapłacić Unii Europejskiej.
Zgłoś się, zgłoś.
Jak wiemy, TikTok to jedna z topek social mediów, aktualnie jest tam około półtora miliarda aktywnych użytkowników i dużym procentem tych użytkowników są dzieci poniżej osiemnastego roku życia.
Za co?
Sam TikTok nie posiada również specjalnych zabezpieczeń, aby dzieci nie mogły z niego korzystać.
No. No właśnie i powinno być zabezpieczenie.
Ten procent może
Niech te dzieci od trzynastu lat w górę już używają tego TikToka, bo wcześniej naprawdę może im to zryć banie. Po prostu może być to im zryć banie. Mieliśmy, ostatnio oglądałem ten film, nie wiem, ale się dowiem o tym TikToku z jajkiem. Na początku to się wydało śmieszne tego, ale kurwa, ci rodzice biją te dzieci tym jajkiem bardzo mocno, kurwa mać. To nie jest zabawne. Ryjecie im banie, naprawdę, to, to jest chore, nie powinno być czegoś takiego, powinno się zabraniać po prostu. Powinny być od trzynastu w górę po prostu, bo trzynaście lat to już to są takie bardziej dorosłe osoby, moim zdaniem, którzy już bardziej rozumują, może nie, wiecie, nie wiadomo jak, ale rozumują bardziej, nie? Dokładnie, każdy znajdzie coś dla siebie, wolność wyboru. Dokładnie, ja też tak uważam, że każdy powinien sobie na YouTubie znaleźć coś, co im pasuje, coś, co im nie pasuje, po prostu olać i tyle. Możecie skrytykować, zhejtować, mam to w dupie. Ale jeżeli coś ma miliony odsłon, to znaczy, że ludzie to oglądają, że ludzie się przy tym bawią. Dlaczego ja mam zabraniać tym ludziom się bawić przy tym? Nawet jak jest... Ja na przykład widziałem dużo hejtu na tego Passata, nie? Pasut, że on chodzi właśnie z tym mikrofonem po różnych tych i te ludzi tych pijanych i bawiących się e, nagrywa i sobie gada, nie? Witam, witam cię, witam Klas, Klaksion, witam, cześć. E, Ja powiem wam szczerze, ja się dobrze przy tym bawiłem. Obejrzałem sobie chyba ze trzy już filmy jego. Jeden zrobiłem reakcję, ze dwa obejrzałem tako samopas, nie? Żeby nie, nie kraść mu aż tyle kontentu. I kurwa, ja się świetnie bawiłem. Naprawdę. Ja się uśmiałem, były fajne momenty. I to jest rozrywka, o to mi chodzi. Może i nie jest górnolotna rozrywka, a jest to rozrywka. Dlaczego ja mam zabraniać typowi robić coś takiego, skoro to się dobrze ogląda? To się naprawdę ten... To jest chore, że taka Julia Żugaj jest szanowana bardziej niż Whitney, Whitney Houston. Oj, nie wydaje mi się, bez przesady.
udowodnić chociażby ostatni trend stworzony dzięki konkursowi Julii Żugaj. I wczoraj dowiedzieliśmy się, że Irlandzka Komisja Ochrony Danych, czyli D P C, nałożyła na platformę przeogromną karę finansową w kwocie trzystu czterdziestu pięciu milionów euro, czyli ponad półtora miliarda złotych.
Stać ich!
To wszystko za naruszenie prywatności dzieci w wieku od trzynastu do siedemnastu lat w trakcie przetwarzania ich danych.
O!
D P C stwierdziło, że TikTok naruszył przepisy RODO, w tym kilkanaście innych artykułów.
O kurwa! Nie, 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 nie dziwię się nawet w sumie.
Ich ustalenia mówią, narzędzie parowania rodziny, które bez weryfikacji pozwalały użytkownikom łączyć konta z kontami nieletnich, mogło potencjalnie grozić dzieciom ze względu na nagłe otrzymanie funkcji wiadomości bezpośrednich. TikTok nie zapewnił nieletnim odpowiednich informacji, co mogło utrudniać im zrozumienie praktyk przetwarzania danych.
Mhm.
TikTok został zobowiązany do dostosowania swoich praktyk przetwarzania danych do standardów regulacyjnych w przeciągu trzech miesięcy.
Powiem wam szczerze, że akurat tutaj się zgodzę, bo jednak, no może nie, od, ja tak, tak bardziej myślę, że do trzynastu czy tam czternastu lat. Od trzynastu do siedemnastu to już trochę lekka moim zdaniem przesada. No ale rzeczywiście powinny być jakieś zabezpieczenia na TikToku, osoby dorosłe powinny tylko to robić, bo, bo naprawdę mogą te dzieci zostać skrzywdzone na przykład.
Platforma w odpowiedzi nie zgadza się z kilkoma ustaleniami D P C oraz tak wysokiej karze pieniężnej. Ludzie w większości uważają, że ta kara to i tak są śmieszne pieniądze i powinni zablokować tę platformę w całej Unii Europejskiej. Na pewno bardzo ich to zabolało, zarabiają miliardy i wiedzą o nas więcej niż my sami o sobie. Dla nich to pewnie tygodniówka. To już trochę przesada, już od dawno wiadomo, że przechwytują dane obywateli, a jakimś cudem wszystko dalej działa. Taka kara dla nich to śmieszne pieniądze.
No śmieszne.
Czekam, aż ich zbanują w Unii Europejskiej. Najlepiej niech to usuną wszędzie, przydałoby się. Słuchajcie, parę dni temu wyszły nowe
Ja wam powiem, że tak, no TikTok moim zdaniem, no nie bez powodu jest tak super popularny, ludzie to uwielbiają, ale rzeczywiście powinny być zabezpieczenia, a to, że biorą dane mm, po prostu ludzi, to ja was przepraszam. YouTube, Discord, kurwa, mm, Facebook, y, TikTok, Twitch, wszystkie platformy biorą dane osobowe ludzi, jakby to nie jest żadna nowość, taki jest już świat niestety. Albo komu, jak się nie podoba, to po prostu nie tworzyć tego, nie oglądać i nie będziecie mieli problemu. A jak komuś to nie przeszkadza, to proszę bardzo. Tylko powinna być jakaś świadomość.
iPhony i jak co roku prawie w ogóle nie widać różnicy od poprzedniego modelu.
It's yeah. It's yeah. Okay. Uh, uh, down. Hell, uh, uh, fuck.
Apple nareszcie dodało do swoich telefonów ładowarkę U S B C, czyli coś, co w branży jest standardem jakoś od dwa tysiące czternastego roku. I tak zrobili to pod naciskiem Unii Europejskiej.
No zajebiście.
I zrobili to po najniższej linii oporu. Bo w tańszych modelach użyli U S B dwa zero, czyli standard jakoś z dwa tysiące piętnastego roku. Z całej ogromnej rewolucji zmemowała sobie nawet konkurencja
Ja, ja, ja pierdolę w ogóle, ja, ja po prostu, wiecie co, ja nigdy nie rozumiałem Apple'a, ten fenomenu, nie, iPhone'ów i tak dalej, bo jakby, no kurwa, to jest super drogie, a naprawdę oni nie robią czegoś nowego, totalnie nowego, w każdym nowym modelu. Nic nie, wy, nie wymyślają tak naprawdę. A teraz robią coś takiego, no to jest śmiech, to jest po prostu poniżenie.
Konkurencja Apple, czyli Samsung. A z takich pozytywów to pierwszy raz od dawna cena nowych modeli jest tańsza niż zazwyczaj. Modele są tańsze nawet o siedemset złotych w porównaniu do zeszłego roku. A tutaj macie listę wszystkich nowych, rewolucyjnych zmian, na które nawet nie chce mi się marnować waszego czasu, bo są takie minimalne.
Cze.
Parę dni temu w Meksyku odbył się kongres dotyczący U F O i podczas jego trwania Jaime Maussan, czyli siedemdziesięcioletni dziennikarz i jak sam siebie nazwał ufolog, zaprezentował rzekome prawdziwe zwłoki kosmitów.
A, walić ich.
Politycy, którzy uczestniczyli w wydarzeniu, usłyszeli, że ciała mają około tysiąca lat. Te okazy nie są częścią ewolucji naszego świata. Nie zostały odnalezione we wraku U F O, znaleziono je skamieniałe w kopalni.
Nie wiem, czy mam włożyć w to.
Co jest najlepsze, to debilne media zaczęły powielać informacje, że rząd Meksyku potwierdził istnienie U F O i pokazali prawdziwe zwłoki kosmitów. Problem tylko w tym, że meksykański rząd w ogóle się pod tym nie podpisuje, ale rzeczywiście dali platformę temu ufologowi, żeby puścił to dalej w świat. Ufologowi, który w dwa tysiące siedemnastym roku też był przekonany o tym, że znalazł ciała kosmitów, a okazało się, że to był miks ludzkich szczątków połączony jakoś ze sobą. Tym razem chłop jeszcze się zapierał, że wszystko jest poparte badaniami ekspertów i jak ktoś chce, to z całego świata ludzie mogą przylecieć i sprawdzić, zbadać te szczątki.
Tak, tak.
I nawet bym się cieszył, jakby prawdziwi kosmici tak wyglądali, bo ewidentnie można tym małym ludkom sprzedać taką kurwa tubę, więc by nas nie podbili na pewno, nie?
Jeżeli oni się tutaj dostali, <laughs> to ich technologia byłaby tak gigantyczna i tak um, mocniejsza od naszej, nie wiem jak nawet to nazwać wręcz. To by były miliony lat, byśmy potrzebowali wręcz. Ja mam wrażenie, że skosiliby nas jednym pewnie kurwa guziczkiem, więc tutaj ja bym się nie martwił ich wyglądem. Ale tu chodzi o to, że to, to fake jest, no. W to akurat nie uwierzę, że... No to widać, że to kurwa ze skały jest zrobione.
Jak pewnie już się domyślacie, no to był to fake. Na dobrą sprawę te ciała kosmitów nawet nie są nowe
Tylko mam pytanie, widziałeś U F O? Czy widziałem U F O? Widziałem U F O, bardzo często patrzę na U F O. Wystarczy, że spojrzę rano, jak wyglądam i kurwa tu wszędzie mam kółka, nie? Na, na, przy oczach normalne U F O mi lądowało na bank. A że są malutcy, jak tu zresztą widać, to jest bardzo prawdopodobne. Nokia trzy trzy jeden zero najlepsza. <laughs> Niestety iPhone jest drogi głównie przez renomę. No, płacisz za firmę, nie za sprzęt.
i zostały już nawet omówione w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i okazało się, że znowu to jest taki Frankenstein złożony z ludzkich oraz zwierzęcych kości, które w wielu przypadkach jeszcze są poustawiane na odwrót i nie miałyby prawa ze sobą współgrać.
No.
Stworzenie z takimi kościami nie byłoby w stanie nawet zrobić jednego kroku. W internecie standardowo każdy się z tego śmieje. Zaczęły pojawiać się memy z wizerunkiem tych zwłok i różnymi podpisami typu byłabym o wiele bardziej skłonna, aby uwierzyć w to, jeśli nie wyglądałoby to jak kosmici z hollywoodzkich filmów. To ja spragniona o trzeciej w nocy, to ja po południowej przerwie. Teraz pogadamy o jednym z najbardziej kontrowersyjnych, znienawidzonych i prawdopodobnie zarazem najgłupszych streamerów z zagranicy. Mowa tutaj o Johnem Somali, posiada on prawie dziesięć tysięcy obserwujących na Kicku, których zebrał na swoich transmisjach I R L z Japonii. Podczas streamów nęka niewinnych mieszkańców oraz nagrywa ich, wykorzystując ataki rasistowskie.
Jezu, co za kretyni.
Bardzo często przy tym grożąc słownie, łamiąc prawo, napastując kobiety,
Ja pierdolę, co za kretyn. Na chuj taki... O Jezus, barany.
przeszkadzając pracownikom.
Parę miesięcy temu dosyć mocnym wiralem w sieci odbił się shot, w którym Somali podchodzi do losowych, spokojnie egzystujących sobie ludzi w pociągu w Japonii, krzycząc Hiroshima Nagasaki, wyzywając ich, grożąc powtórzeniem ataku nuklearnego i twierdząc, że to wszystko było ich winą, no bo nie potrafili się zachować.
No debil.
Hiroshima, Nagasaki, you know why we do to you? Because you don't know how to behave.
Pierdolnięty, kurwa, bez kitu, ja pierdolę.
Wallahi billahi wa tallahi.
Nic
Na chuj tacy ludzie w ogóle są. Ja pierdolę.
dziwnego, że po takich sytuacjach Johnny stał się najbardziej znienawidzoną osobą w Japonii i nieraz dochodziło do konfrontacji, podczas których został popchnięty.
Kretyn.
If I go back and whoa, whoa.
Uuuu.
Nawet grożono mu nasłaniem jakuzy, czyli japońskiej mafii. Pomimo pogróżek od ludzi, konsekwencje omijały streamera szerokim łukiem, aż do feralnego live'a, kiedy wraz ze swoim kolegą, który wielokrotnie brał udział w tego typu transmisjach, zaczepił na ulicy w Tokio niewłaściwą osobę, która stwierdziła, że nie będzie się ograniczać do słów, no i jednego i drugiego gostka znokautowała.
Don't grab nothing.
Uhuhuhuhu. Dobrze! Jebać takich, kurwa. Bez kitu, to są barany, kurwa. Nie jestem za przemocą, ale takim jak on i takim jak Kawiak to po prostu się należało. Bardzo dobrze.
Three dollars Hiroshima Nagasaki Hiroshima Nagasaki Hiroshima Nagasaki.
Ale dostał, kurwa. <laughs> Jak klaszczą!
Potem jak chłop wraz ze swoim kolegą wskoczyli w pierdol, to pojawiło się mnóstwo pozytywnych komentarzy propsujących zachowanie przechodnia. Następnym razem uszanuj kraj, do którego się wybierasz.
No i bardzo dobrze.
Może następnym razem nie nagrywaj ludzi bez ich zgody. To nie jest ten przegryw, który ciśnie bekę z Japończyków w pociągach, w pełni zasłużone. Teraz porozmawiamy o kolejnej kontrowersyjnej
No, baran, kurwa. Jeszcze Kawiakowi by się przydało taki wpierdol, ale ponoć on dostał. Bez kitu. I bardzo, że im nawalił. No, ale to znokautował, kurwa, zadarli nie jestem co trzeba, no. Barany.
decyzji CLOUT M M A. Po zakontraktowaniu wielu problematycznych zawodników, takich jak Patus, Denis
Zrobiłem detoks od TikToka i czuję się milion razy lepiej. Ja ci powiem, że ja TikToka mam, teraz zacząłem wstawiać, yy, dwa filmy wstawiłem, nie? Ale to tylko używam go tylko po to, żeby jakieś tam zasięgi zdobyć minimalne. Yy, a jeżeli chodzi o samego TikToka, nie przeglądam. Bardziej YouTube już. To już shorty bardziej sobie przeglądam od czasu do czasu, nie?
Załęcki czy Nikita oraz mnóstwie kontrowersji jak domniemane powiązania z Czeczenami czy problemy z pay-per-view przy pierwszej gali, postanowili w tym razem zorganizować walkę nieletnich, czyli brat LEXY versus kurwa nie wiem kto to jest, ale mają po szesnaście i siedemnaście
Co? I... Jakim chujem we wsi w ogóle? Ale nie, czekajcie, bo to w sporcie... Nie, dzieciaki się biją przecież. Są te... No tak, przecież mój ziomek chodził, kurwa, na boks. No ile on miał? czternaście czy piętnaście lat i też na zawody jeździł. No to się biją, dobra, już, już miałem takie u.
lat. W opisach swojego postu dodali, że pojedynek będzie na zasadach semi-pro, a więc w kaskach, dużych rękawicach i ochraniaczach na piszczele, tak jak biją się nieletni na galach amatorskich.
No tak. No wiadomo.
Walka była hucznie zapowiadana przez LEXY i zapowiadało to jako coś mega mocnego, a zawsze jak influencer coś tak zapowiada,
To jest tak, to jest tak, że na dzieciakach teraz, na swoich, bra- na swoim bracie chce teraz robić nowy content. Ciekawe, nie? Mogą zryć mu banie i może mieć zbyt wysokie ego później.
to nie jest to mega mocne, no i tak jest też w tym przypadku.
Okej, dobra, dobra. Okej, Toni, mój młodszy brat, siedemnastoletni brat, będzie walczył na klaucie, okej? Ja pierniczę w
Bo chcesz mu kurwa hajsu nabić, żeby już był sławny, żeby nie musiał pracować. To chcesz zrobić, baranie.
oktagonie M M A.
Boże.
Patusiarska rozrywka promuje patusiarskie zachowania, kto by pomyślał. Chłopaki przynajmniej nauczą się znaczenia niezbędnych terminów jak konfident czy sześćdziesiątka, może przydadzą im się na przyszłych galach, kiedy będą już dorośli. Są amatorskie turnieje sztuk walki dla nastolatków, ale tam chodzi o sport, a tutaj o patologię. Podobnie jest na Instagramie pod postem promującym walkę, gdzie bardzo dużo ludzi pisze, że gala schodzi na psy. Ładowanie małolata w świat influencerski, psycha mu siądzie.
No.
Jak daleko to zaszło, że niepełnoletni biorą
No dokładnie. Nie, bo ja powiem, on, kurczę, no siedemnaście lat, no są influencerzy z takim wiekiem. Tylko kurwa, no on nawet nie pracuje na to, żeby być tym influencerem. Nie, nie, nie stara się jakoś. Po prostu ma siostrę, wbiła go, zrobili z dupy i, i, i tak to działa, nie? I ona chce, żeby on po prostu miał dobry hajs, no. Jeszcze pewnie od niego będzie kasę brała.
udział w takich rzeczach. Bardzo źle to wygląda z waszej strony, łapiecie się już wszystkiego. Dajcie znać, co wy o tym wszystkim myślicie w komentarzach. Musimy przejść przez tą całą aferę ze Stuu i poważnymi zarzutami, które zaczęły spływać w jego stronę.
No dobra, dawaj.
Temat na przykład podchwycił już Kuba Wątor, czyli redaktor Spiders Webu. Stuu raczej wszyscy znacie, jest to przeogromny polski youtuber z wielomilionowymi social mediami, który zniknął z internetu w maju dwa tysiące dwudziestego roku. Ale i tak od trzech lat jego ksywka jest non-stop wyciągana i zamieszana w ogromne dramy. Pierwszy przykład z boku to głosówki Fagaty.
No ja teraz mam plan B.
Potem pojawił się w sprzeczce Nitra z LEXY, jego temat wracał na różnych programach, a wczoraj na Twitterze Kuba Wątor napisał: po necie rozhulała się znów plotka o rzekomej jednego z największych youtuberów w Polsce w historii.
<laughs>
Internet opiera się na anonimowych komentarzach, co nie jest żadnym dowodem. Jeśli jednak ma ktoś screeny, zdjęcia, filmy lub sam był ofiarą, moje D M y są otwarte. Ktoś mu na to odpisał, dwie były dziewczyny o tym mówią, więc coś może być na rzeczy, plus szeryf internetu WARDĘGA nakierował. Co Wątor podsumował, WARDĘGA następny, który wie, ale nie powie. Poniżej wynika, że chodzi o kogoś, kto pozbył się udziału w Spotlight Agency, a jedyną osobą, która sprzedała udziały w Spotlightie jest Stuu.
Mhm.
Wniosek, o kogo chodzi, nasuwa się sam. I faktycznie w internecie pojawiło się
Słuchajcie, jakby jak dla mnie to może być totalny fake, jakby po prostu on co chwilę ma jakieś tam dramy, ludzie to wykorzystują, że jest miękki. No nie wykluczam, że może, ale no kurwa nie, nie szedłbym w to, trzeba konkretne dowody. Bardzo łatwo jest teraz oskarżać każdego o, o jakąś pedofilię czy inne rzeczy, tak? Ale no kurwa mać, bez przesady.
już sporo materiałów, a sam WARDĘGA nakierował, żeby połączyć kropki.
Myślę, że kiedyś wyjdzie cała prawda, bo prędzej czy później prawda zawsze wychodzi. Nie, według mnie prędzej czy później coś, coś pewnie, ktoś coś puści. Chociaż to już tyle lat. Ciekawy jestem, kurwa, reakcji internetu, nie? Przede wszystkim mnie zastanawia, dlaczego internet nie skojarzył faktów. Co, dlaczego, po co.
Przyjrzałem się tym kropkom i mam nadzieję, że wszystkie osoby, które dziś weźmiemy pod lupę, powiedzą w końcu wprost, o co chodzi, bo będziemy mieć tutaj zarzuty o oskarżenia o szantaż czy ukrywanie krzywdzenia dzieci. Jest to naprawdę gruba lista.
Mhm.
Stuu kilka lat temu posiadał bardzo bliską przyjaciółkę, czyli Justynę Sukanek, z którą nagrywał filmy, mieszkali razem i generalnie byli bardzo blisko siebie. Ale w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku Justyna wstawiła film pod tytułem Koniec przyjaźni, gdzie wyjaśnia, że na zabój była zakochana w Stuu bez wzajemności. Ich relacja była toksyczna i szkodliwa dla jednej i drugiej strony, więc finalnie zakończyli swoją relację. Kilka dni po filmie Sukanek Stuu ogłosił swoją nową dziewczynę, którą raczej wszyscy dobrze znamy, a chwilę później doszło do rozbicia Teamu X.
No i co? No.
Fagata w międzyczasie zrobiła live'a po rozstaniu ze Stuu, gdzie nazywała go psychopatą.
Ale wyszło, że to kłamstwo było, no.
Po prostu uważajcie na tą osobę.
A w maju dwa tysiące dwudziestego wrzucił swój ostatni upload na kanał YouTube i wyparował z internetu po ponad dziesięciu latach tworzenia kontentu, posiadania milionów fanów i byciu jednym z założycieli agencji Spotlight bez żadnego słowa. Ale jeszcze dziwnie zrobiło się po niepokojącym storiesie Sukanek, gdzie mówi, że przez pięć lat była okłamywana przez bliską osobę, z którą mieszkała, na temat zrobienia komuś bardzo młodemu krzywdy.
Ale przez pięć lat byłam okłamywana i ktoś okłamywał mnie na temat tego, czy zrobił komuś krzywdę. I to nie chodzi o osobę pełnoletnią, tylko o osobę niepełnoletnią. Chodzi o osobę, która miała bardzo mało lat.
Dalej mówi, że dawała tej osobie już wiele razy szansę i nie rozumie, jak można zrobić krzywdę dziecku.
Bo gdybym wiedziała, to nigdy bym na czego nie pozwoliłabym po prostu.
No Jezu, te płaczenie, to ja nie wiem, powiem wam szczerze, ja po prostu nie wierzę tym ludziom, co oni tak ryczą czasami po prostu na tych tych, bo co chwilę się później coś okazuje.
Tak
No ja nie wykluczam, że tak może być w jego przypadku, ale też nie jestem w stu procentach pewien. Bo jakby nie patrzeć, co chwilę ktoś go o coś oskarża, później się okazuje, że miał przy tym po prostu jakieś yy, te ukryte motywy, nie?
źle. Jak mogłam żyć z taką osobą, jak mogłam tego nie widzieć, jak mogłam być tak zaślepiona?
To proszę to zbadać dokładnie, a później gadać.
To koniec, nie pozwolę już na to, żeby osoba, która jest p***em, była osobą publiczną. Dokładnie od dnia publikacji tych storiesów na kanale Stuu pojawił się ostatni upload, a Sukanek wrzuciła jeszcze do internetu głosówkę od Fagaty, gdzie mówi o stosunku Stewarta z jakąś trzynastolatką.
Ty na pewno o tym wiesz, bo on mówi, że ty przy tym byłaś i on mi o tym powiedział, bo się bał, że ty mi o tym powiesz, że jakąś taką trzynastoletnią czy iluś dziewczynką on się z nią ruchał, czy coś takiego, się spotykał. Znaczy się, nie gniewam się na LEXY, bo ja sama chciałam ci to powiedzieć i też uważam, że sytuacja, o której trzeba mówić, gdzie oni, wiesz, puszczają swoje dzieci, a nie wiem, jakieś spotkania czy coś. No nie wiem, LEXY brat ma tyle lat.
Fagata potem skomentowała wyciek tej głosówki. Wstawianie prywatnych rozmów nie jest okej, zwłaszcza że byłam wtedy pod wpływem silnych emocji i byłam bardzo zmanipulowana. Stewart nic złego nie zrobił, dajcie mu również spokój. Osoba, z którą urwał, o, osoba, z którą urwał kontakt ponad dwa lata temu, się mści i robi mu dramy. Kwestia tylko tego, że w tej głosówce mówiła, że ma podpisane N D A i gdyby jej nie miała, to mać.
No nie wiem.
Jest bardzo poważny temat, a kocie musi mi przechodzić. Problem tylko w tym, że w tej głosówce mówiła, że ma podpisane N D A ze Stuu, no i gdyby tego nie miała, to by powiedziała prawdę.
Ale gdybym mogła, gdybym nie miała z nim podpisanej tego, tego N D A, to ja też bym o tym powiedziała normalnie, <laughs> kurwa, publicznie, bo to potem te dziewczynki, wiesz, do niego piszą, kurwa, <laughs> go.
Więc teraz mamy wierzyć publicznej wypowiedzi Fagaty czy tej prywatnej. Nie jest tajemnicą to, że Sukanek
Powiem wam szczerze, nie mam pojęcia, kurwa, bo mu, Powinno się to po prostu zbadać w takim razie, a nie wyciągać od razu pochopnie wnioski, bo to już, kurwa, on miał tyle dram na tym YouTubie, naprawdę, on miał tyle dram i wszystkie się okazały, kurwa, zwykłym ciągnięciem jego sławy, yy, jak najbardziej można. I ci ludzie, którzy zrobili z nim dramę, do tej pory są influencerami i korzystają z tego i dalej ciągną się na jego yy, niku, nie? Pytanie tylko, czy, czy może to jest prawda, nie? Albo on po prostu mógł też zniknąć, bo miał już tego kurwa dość.
Ma spore problemy psychiczne, z którymi się nie kryje. Poza tym motywacją za takimi zarzutami mogła być na przykład chęć zemsty, ponieważ Stewart nigdy z nią nie chciał być, podczas kiedy ona była w nim zakochana.
Może jesteśmy idealnymi przyjaciółmi, może to nie jest wieczne.
Jesteśmy tylko ludźmi.
Jesteśmy tylko ludźmi.
Nie wiem też jak wy, ale w odniesieniu do tej głosówki Fagaty nie uważam jej za zbyt wiarygodne źródło informacji, szczególnie po tym, jak Stu się z nią rozstał.
No nie uważam też.
Nie spotykajcie się z tym człowiekiem.
Ale fakt, że Stu rzeczywiście zniknął z internetu bez słowa po tych storiesach Sukanek, utwierdza teorię o szantażu, że jak wróci, to Sukanek mu nie pozwoli na życie w internecie i go zniszczy dowodami. Taki przebieg zdarzeń podbiła też była przyjaciółka Fagaty, czyli Masza, na podcaście u żurnalisty, gdzie powiedziała, że Stu nigdy nie wróci do internetu, bo jak wróci, to ktoś, czyli pani Sukanek, udostępni na jego temat dowody, które go pogrążą.
Pewna osoba zaczęła szantażować Stewarta i bo miała tam załóżmy jakieś rzeczy na niego i powiedziała, że jeśli nie odejdzie, to wtedy ona to pokaże.
Mhm.
Więc on odchodząc się przyznał do tego, że to jest prawda, nie?
Oprócz tego Sukanek pisał na Twitterze: kiedyś to szambo się wyleje i wszyscy się dowiedzą prawdy, ale jest na tyle ciężka, że ludzie wolą wierzyć w kłamstwa i wyzywać mnie znowu od psychicznej.
Mm, czaję.
Niech tak będzie, świat nie będzie sprawiedliwy. Stewart dostał szansę na nowe życie i nie będę
Dobra, ja, ja, ja powiem tak. Jeżeli jest to prawda, to na chuj to ukrywać. Po prostu wyjechać z tym od razu prosto z mostu. Y, oni wszyscy ciągną teraz po prostu. Ta typiara możliwe, że ma jakieś... Y, szantażuje go, możliwe, że coś jeszcze ma poza zasięgami i zainteresowaniem ludzi, tak? Bo gdybym ja miał, spotkał kogoś takiego, to no sorry, ale nie zostawiłbym suchej nitki na nim. Więc no, kurwa, o czym my mówimy w ogóle?
mu tego psuć, bo wierzę, że się zmienił i dzięki terapii staje się lepszym człowiekiem.
Jakoś tak mi się życie.
Nie będę wyciągać screenów ani dowodów na moje słowa. Warto też wspomnieć o Dubielu, który wielokrotnie bronił Stu, czy to na Cage'u, czy na Twitterze. Wspomniał też, że Sukanek nawet zgłaszała Stu na policję i Sukanek też to potwierdziła, ale policja nic z tym nie zrobiła, no bo to ofiary osobiście muszą się zgłosić. Zastanawiająca jest kwestia ostatnich słów Wardęgi, który powiedział, że prędzej czy później wyjdzie cała prawda, ktoś coś puści, no i że jest ciekaw reakcji internetu.
Nie, według mnie prędzej czy później coś, coś pewnie ktoś coś puści.
No po chuj go bronić, jeżeli tak jest naprawdę.
Ciekawy jestem, kurwa, reakcji internetu, nie?
I to wspomnienie o łączeniu kropek.
Przede wszystkim mnie zastanawia, dlaczego internet nie skojarzył faktów. Co, dlaczego, po co.
Fagata na ostatnim programie Fame nawet wprost nie zdementowała tych zarzutów, tylko wymijająco kazała zapytać się o to samego Stu.
Wardęgą co mówił. To teraz wychodzi to, że niby tam Stu kogoś tam wykorzystywał i tak dalej.
Myślę, że nie ma tutaj Stewarta, ja nie jestem z nim już od dwóch lat i to nie jest czas i miejsce, żeby o takich rzeczach rozmawiać.
Jak?
Jak chcesz, to zadzwoń do Stu.
Coś tutaj jest na rzeczy i dziwne, że ludzie w branży coś wiedzą, ale tego nie powiedzą.
No, bardzo mnie to dziwi, szczerze mówiąc.
Jeżeli ktoś z
Bardzo mnie to dziwi. Jeżeli coś wiecie, to ja nie rozumiem, dlaczego tego nie powiedzą.
was coś posiada, jakieś dowody, kontakt do poszkodowanych osób, jak w ogóle takie istnieją, no to zgłosi się do mnie na tego maila. Skoro już poszły takie słowa i zarzuty w eter, no to spróbujmy to jakoś zweryfikować. Osobiście uważam, że chujowe jest takie podjudzanie tematu bez dowodów, bo właśnie mamy tego efekty w postaci plotek, ale jednocześnie jeśli oni wszyscy mają takie informacje, podejrzenia, siedzą cicho od kilku lat i nic nie robią, a wręcz to kryją, no to jest to niepokojące.
No o to, o to mi chodzi.
Także podsumowując, teraz jako postronny obserwator, który łączy kropki, poczekam na rozwój wydarzeń. Jeśli pojawi się coś nowego w tej aferze, to wszystkim cię będę informował. Subskrybuj kanał i bądź na czasie.
Znaczy ja wam powiem, że to jest zastanawiające, to fakt, ale no nie można wyjść od razu moim zdaniem yy, z mostu i mówić, że on jest tym, kim niby jest, bo doskonale wiemy, że to później się okazuje kompletną nieprawdą. Yy, sam Konopskyy musi chyba dobrze sobie zdawać z tego sprawę, bo miał z tym, z LEXY? Nie, nie LEXY. Yy, z jakimś gościem miał, że też go pozwał o pedofilię, a później co? Się okazało dupa, nie? Nie chcę gadać tego słowa, bo chyba mnie zbanują na Twitchu, chyba nie można mówić tego słowa, ja już powiedziałem, więc możliwe, że będę miał bana. Tak czy inaczej, wydaje mi się, że to jest y, grubymi nićmi szyte, aczkolwiek trzeba by było to do, dokładnie sprawdzić. Ale dziwią mnie osoby, które wiedzą, a tego nie powiedzą. To, to jakby, no nie wiem, co, szum wokół siebie robią dzięki temu, bo to mam takie pierwsze wrażenie, że robią między, wokół siebie szum i tyle, nie? I żerują, kurwa, dalej na jego po prostu, yy, na jego karierze, jego niku tak naprawdę, bo on już karierę zakończył. Ale to, że zakończył karierę, mi się wydaje, że też, że po pierwsze, no on miał tam problemy psychiczne, a po drugie, mm, wydaje mi się, że chciał się po prostu odseparować od tego wszystkiego i mieć dość. Yy, ale może być też tak, że został zaszantażowany, to wszystko jest prawdą i po prostu się wycofał. Też tak może być.